Cześć, zaczynam kolejny, trzeci już i ostatni dzień w Luoyang. Dzisiaj jadę poza miasto, jest to około 50 km stąd, trzeba dlatego się udać na dworzec autobusowy i znaleźć jakiś autobus jadący tam, gdzie jadę. A jadę do świątyni Shaolin. Mam bilet, który kosztował 25 juanów na autobus, tylko że to nie jest autobus bezpośrednio do świątyni, a do miasteczka obok, które się nazywa Dengfeng. Trzeba niestety poczekać aż godzinę 20, trochę dużo czekania, ale jakoś może przetrwam to wszystko. Będzie trzeba potem się trochę śpieszyć ze zwiedzaniem tej świątyni, a poza tym chciałem tam po górze sobie jeszcze trochę pochodzić. No chyba to spacerowanie po górze będzie trzeba jednak odwołać, czy to ze względu na brak czasu, czy na złą pogodę, bo dzisiaj ma być deszcz. A oto jak wygląda dworzec. Dworzec autobusowy, który jest zlokalizowany tuż obok dworca kolejowego w Luoyang. Nie pozwiedzam jednak za dużo miasta. Od razu po wyjściu tylko z dworca głównego autobusowego taksówkarze naciągają i zbierają ludzi, żeby pojechać dalej. No więc jadę do świątyni. Umówiliśmy się z taksówkarzem na 50 juanów, co chyba nie jest tragiczną ceną, biorąc pod uwagę, że jest tam ogromny korek pod świątynią ciągnący się na 4-5 km, więc trochę chyba nam czasu zajmie. No ostatecznie na samym końcu się taki korek zrobił, że się jechało dużo wolniej niż się szło piechotą, więc ostatecznie wyszedłem całkowicie z taksówki i idę piechotą ostatni kilometr, będzie szybciej. Wszędzie przy drodze oczywiście są babcie sprzedające płaszcze przeciwdeszczowe, więc takie coś sobie tutaj zakupiłem. No i <laughs> trzeba ruszać dalej w kierunku świątyni, już niedaleko. Zaczyna mnie też powoli ciekawić, jak ja wrócę stąd do Luoyang z powrotem, bo nie wiem, czy nawet spod tej świątyni są jakiekolwiek autobusy jadące tam do tamtego miasta. Wszystko pewnie jedzie do Dengfeng, ale jak się dostanę do Dengfeng, to już pewnie stamtąd nie będzie busów do Luoyang. Nie wiem nawet, o której jest ostatni. Byle się nie okazało, że trzeba taksówkę brać na 70-kilometrową trasę, bo pewnie to jest nawet niemożliwe, bo raczej taksówkarze nie będą chcieli tyle jechać. Ach.
Dobrze by było, jakby był jakiś publiczny autobus, który jedzie po prostu ze świątyni bezpośrednio do Luoyang, ale no jednak przypuszczam, że będzie pewnie dużo ludzi wracało tak po południu. No i nie wiem, czy miejsca będą w takim autobusie. Bilet już zakupiony, nie było trzeba jakoś strasznie długo stać przy kasie. Kosztowało 80 juanów, co jest w sumie tańsze niż miało być, bo myślałem, że stówę. Ale teraz trzeba odnaleźć wejście tylko. Jest wejście tutaj, o. Cały teren przy wejściu jest obudowany, jak to zwykle bywa, nawet w tej wczorajszej świątyni, jak byłem, jakimiś sklepikami, restauracjami, takimi punktami po prostu, gdzie można sobie zakupy spożywcze zrobić, takie na drogę, jakieś picia, pamiątki, no wszystko po prostu. I tych stoisk tam jest ze 300. No i oto jestem w środku, trzeba więc zaczynać zwiedzanie. Deszczyk taki malutki pada, w sumie nie przeszkadza za bardzo. Tutaj jest trochę dystansu do pokonania jednak w tej świątyni, bo świątynia jest położona u podnóża góry Song, Songshan. Jest to jedna właśnie z pięciu świętych gór chińskich. Jeśli pamiętacie filmik z góry Taishan, Taishan jest pierwszą, najważniejszą górą z tych pięciu świętych, a Songshan jest inną z nich, pozostałą jedną z tych czterech. I właśnie jakby się tutaj miało dosyć więcej czasu, to można nawet sobie pójść taką najbardziej malowniczą drogą, ale to trwa parę dobrych godzin. To jest bardzo długi odcinek i żeby zobaczyć te najważniejsze, najładniejsze widoki tutaj, to trzeba jednak trochę więcej czasu mieć. Wtedy najlepiej by było spędzić noc w tym miasteczku Dengfeng i tutaj przyjechać sobie około 7 rano i wtedy zacząć. A tak jak ja mam w sumie 4-5 godzin na eksplorację tego terenu, to no trzeba chyba jak najszybciej lecieć, zobaczyć co najważniejsze, czyli świątynię, kilka innych rzeczy, które są obok i może jeśli starczy czasu, to jednym z wyciągów przejadę się na sam szczyt tej góry. Bo ten najładniejszy odcinek nie prowadzi przez szczyt góry. Na szczyt góry jest trochę krótszy, no a dodatkowo, jak mówiłem, jest właśnie kolejka, którą można tam wjechać. Obawiam się tylko, że tutaj będą tłumy i nie wiem, czy to się uda, ale spróbuję. Zobaczymy w ogóle, jak to będzie, bo no w Chinach wszystko jest duże i wszystko trwa dużo czasu. Jeśli natomiast chodzi o samą świątynię, to ona tutaj stała od 500 roku naszej ery. Jest dosyć stara, tylko że to znaczy ona wtedy tutaj została zbudowana, a to co teraz jest, to nie jest ta sama świątynia, to nie są te same budynki. To co jest teraz jest bardzo, bardzo skomercjalizowane i takie pod turystów, żeby wyciągać tylko kasę z ludzi.
I odbudowana ogólnie została ta wersja, która teraz stoi, w 1928 roku, bo wtedy też została spalona czy kompletnie zniszczona i właśnie w tym roku postawili ją tak jakby na nowo. Z tym, że niektóre budynki są jeszcze nowsze, nawet z 2004 tutaj coś jest, więc to jest takie dosyć nowy przykład chińskich zabytków, powiedzmy. Idąc teraz od bramy wejściowej w kierunku tych głównych budynków, no parę minut to zajmuje i mija się tutaj różne szkoły Shaolin, szkoły kung fu, szkoły wushu, bo tutaj ci, którzy chcą trenować te właśnie rzeczy, mogą sobie przyjechać i się zapisać. W tym miejscu na górze odbywają się też pokazy sztuk walki kung fu. Co około godziny się to zaczyna i trwa pół godziny, ale później może wpadnę. Patrzcie, jakie rarytasy można tutaj dostać. Dwa pudełeczka nudli za 10 juanów. Tutaj nawet takie stołeczki są, żeby sobie usiąść. Kolejne już sprawdzanie biletów, tym razem już do właściwej świątyni, nie na tereny świątyni, a do samego kompleksu świątynnego. Tutaj to wszystko jest. Tutaj tylko raz można wejść, mając ten bilet, a poza tym można tutaj wracać jeszcze przez 10 dni na tereny góry Songshan.
Muszę powiedzieć, że wcale nie jestem pod wrażeniem tej świątyni Shaolin, bo w sumie wygląda jak wszystkie inne świątynie buddyjskie w Chinach, bo to można tak powiedzieć, że widziałeś dwie czy trzy świątynie, no to widziałeś je wszystkie. Właściwa świątynia już skończona, nie była ona strasznie duża, ale z pół godziny dobre zajęło. Teraz tutaj wszedłem w taką mniejszą drogę i ta ścieżka prowadzi gdzieś do jakiejś jaskini. 2 kilometry trzeba iść, żeby tam dojść. Jaskinia ta jest słynna z tego, że któryś z Buddów, Damo, medytował tam przez 4 lata w środku tej jaskini. Świetnie, okazuje się właśnie, że wędrówka do tej jaskini jest pod straszną górę. Takimi schodami się wchodzi non-stop, niby to jest 2 kilometry niecałe, ale tych schodów jest i jest i jest i jest i się idzie. Sporo się idzie. Proszę bardzo, jest jaskinia. Tutaj na tabliczce czytamy, że 9 lat tutaj ten gość medytował, nie 4. Chyba mówiłem, że 4? Nie, 9. Zwrócony był w kierunku ściany i tak siedział przez 9 lat. Do środka jednak nie wchodzę, nie wiem, czy tam można wejść, bo tam taka kolejka się ustawia, ludzie wchodzą pojedynczo i tam się modlą, klękają, a jakiś mnich uderza w dzwonek, więc nie wiem, czy tak można, więc no, odpuszczam. Tymczasem jednak trzeba jeszcze na szczyt się udać, bo ta jaskinia nie jest na szczycie, jeszcze trochę do samego końca jest i tam jest taki wielki posąg. Oj, cały jestem znowu w pocie, jak kiedyś w Hongkongu, jak w Nankinie, jak w ogóle każdego dnia, którego tylko się wspinam na górę. Tutaj jest już szczyt i właściwie nic tu nie ma poza małą grupką ludzi i dwiema babciami sprzedającymi napoje i jakieś takie małe przekąski. Teraz trzeba powoli zaczynać w dół schodzić, tylko że trzeba bardzo uważać, więc droga w dół chyba będzie dłuższa. Deszcz padał, więc jest wszystko mokre, wszystkie kamienie tutaj są bardzo mokre. A tak wygląda szczyt. Tę wielką na 12 metrów statuę Buddy Dharmy postawiono tutaj w 95 roku za pieniądze zebrane od wyznawców buddyzmu. Była taka zbiórka, oni tutaj rzucali datki i postawiono to właśnie tutaj na tej szczycie góry.
No, mówiłem, schodząc z takiego czegoś trzeba być nieźle uważnym, bo jest ślisko. No i sam siebie nie posłuchałem, bo poleciałem na schody prosto z spodenkami w błoto. Wygląda to tak. Nie wygląda najlepiej. A poza tym to są moje jedyne spodenki, które tutaj mam. Jeszcze 3 dni w takim czymś będę musiał chodzić. Ubrać jakoś, nie wiem. Przez noc to nie wyschnie, ale coś się poradzi. Więc pamiętajcie, uważnie schodzić. Ale też tuż po tym jak upadłem, właściwie w tym samym momencie jak zacząłem się poślizgiwać, dwójka Chińczyków od razu do mnie leciała z chusteczkami i z wodą i pomogli wstać i się trochę umyć. Więc to nie tak, że Chińczycy mają straszną znieczulicę, bo mi pomogli. Tutaj nieopodal jest jeszcze jedno miejsce, które trzeba zobaczyć. Nazywa się to Lasem Pagod, albowiem jest tutaj 248 takich małych kamiennych pagod. Są tutaj także prochy zmarłych mnichów. Zobaczcie, jak na mapie nazywa się Las Pagod po angielsku. Tallinn. Tak jak miasto, stolica Estonii, Tallinn. Dlaczego? Bowiem zapis chińskimi znaczkami jest taki sam. Tallinn. Tallinn po chińsku to jest las pagod, ta pagoda lin las. Tylko że translator im przetłumaczył to jako stolica Estonii, bo Tallinn po estońsku to jest właśnie Tallinn. Jest tutaj też mega kolejka ludzi, taka na 300 czy 500 osób. I wszyscy czekają do autobusików, które zabierają ludzi do głównej bramy właśnie świątyni Shaolin, która jest jakieś 2 kilometry stąd. Więc co tutaj czekać, jak można tam dojść w 15 minut? Idę piechotą. Trzeba już niestety odpuścić te wszystkie wyciągi jadące w górę. Nie ma czasu, bo już jest 17 i za chwilę się zacznie ściemniać, więc no, czas dosyć szybko uciekł. Wracając jeszcze w kierunku wyjścia, natrafiłem na to przedstawienie Shaolin Kung Fu. Akurat się zaczynało, więc wszedłem, zobaczyłem, doświadczyłem. Bardzo fajne było. Powiem nawet, że to było najlepsze, co było w tym miejscu. Mimo ogromnych tłumów i braku miejsca siedzącego, musiałem stać za wszystkimi tam, ale trochę zobaczyłem i było naprawdę, naprawdę fajne. Fajne kocie ruchy mają te wszyscy zawodnicy kung fu.
Czy uczniowie kung fu, jak nie wiem, jak ich się tam określa. Naprawdę fajne miejsce. Teraz pora wracać do domu, to znaczy do hotelu. Trzeba się udać najpierw na parking chyba i tam szukać autobusu do Luoyang. A jeśli nie będzie do Luoyang, to do Dengfeng, a z Dengfeng kolejny do Luoyang. Nie wiem, jak to będzie, ale mam nadzieję, że dotrę. Na razie tu się żegnamy. Cześć, do następnego.